No, Bartuś, czekaj, poprawię, żeby ci oczka było ciepło. Widzisz od razu lepiej.
Bartek, pokaż to oczy, wyjmij
A po co ci tam oczy? Jeszcze coś zobaczysz? A nie wszystko na tym świecie jest przyjemne. A, dobra. Jedno zdjęcie to dużo.
Czego się boisz? Przecież to człowiek przebrany tak jak. No i się boisz.
Tak.
Chcesz podejść? Tak. Czego ty się boisz? Że on ma, widzisz, to ma zabawkę w rękach i taki sobie.
Tak.
Jak to nie widzisz? Jakie znajdziemy jakąś. Tutaj jakaś przebrana na pewno. Zobaczcie.
Proszę.
A bo gołąb narobi.
No gada, no przecież to. No jak człowiek gada, no.
A, bo jestem najprawdziwszym diabłem.
Co? Ja jestem najprawdziwszy.
Nie, ja jestem najprawdziwszym diabłem.